Witam was, jestem Shadow kropka p l, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Terraria. Tak, przywitaj się, Kuki, i przy okazji dołącz do zielonej drużyny.
Cześć. Już.
A ja już przy okazji, jak tu jesteśmy, zabijemy kró- zabiję królika.
Ej.
Tak, i w tym, od... <laughs> w tym odcinku y, postaramy się znaleźć to, nie wiem jak to się nazywa, to do kraftowania bossów.
Tak.
<laughs> E, no i mm, chcemy skraftować Demonic Eye, czy coś w tym rodzaju.
No, coś takiego.
Znaczy tego bossa. Nie wiem, czy to jest Demonic Eye, czy jakoś...
Pierwszego bossa.
A, i jak już widzieliście, zawitała do nas e, lekarka.
Sexy pielęgniareczka.
<laughs> Tak. Tylko nie idźmy do pierwszej dziury, bo tam jest e, pusto.
Gówno.
Znaczy, no tam jest gówno.
Wcale tam już nie byliśmy.
Nie. Już, już raz to nagrywaliśmy, ale to będę lepiej zszedł z pochodnią, bo nic nie będziecie widzieli.
O, a są już tutaj, jest już tutaj dwóch gospodarzy. Biją mnie. Ała, spadać! No kurde, co ja zrobiłem?
Ty...
Zminimalizowałem grę. Gin. O, jest, zginął. Rzucamy nożami jak Rambo. Ho, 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 ho. O, już zginął. Dobrze.
Ja będę szedł z pochodnią.
O, grób.
Uwaga!
Ho, ho, ja go muszę zabić. Ho, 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 ho. No chodź tu, cykorze. Otwieraj, ja będę w nich rzucał. Jak Rambo. No tutaj!
Chodź lepiej do tej. Czy coś jest? Dawaj, dawaj.
Czekaj, ja tam rzucę świecącą pałę.
A! Ja nie mam nic do wspinaczki.
Ja mam. Ui! Ui!
Da, dasz mi trochę?
Ui! O, utknął, ale miło. Gin, gin. A!
O nie.
Gdzie to gówno jest?
A, a.
Okej, ale jak ty tam chcesz się dostać, przepraszam. Jak to jest za tą barierką taką miłą? Kurde!
Brawo.
<laughs> No i co?
Fuck! Nie! Musimy się tam jakoś dostać. Kurde, odcinek nieudany już. Pierwszy.
Czekaj chwilę.
Dawaj, zasuwamy tam. I nie cheatuj.
A jak mam, przepraszam, niby cheatować?
Nie wiem.
No to właśnie. Sędzi mnie.
A, jeszcze nie powiedziałam, że <laughs> pewnie już widzieliście, że zrobiliśmy sobie e, koperowe zbroje.
Tak. Y, I zrobimy sobie kolejne piętra w wieży dla N P C.
Zaraz zasuwam jeszcze raz tam.
No ja też. Tak.
Postaram się zrobić coś hardkorowego.
Ale wreszcie nie mamy lagów, tak jak to było przed nagraniem. Znaczy, w pierwszej, w pierwszej próbie nagrywania.
O nie! Przyszedł to wkurzający... O nie! Ej, zginę!
No to gin. Masz osiemdziesiąt jeszcze życia.
No bo... Z... To jest ten robal. trzydzieści siedem życia mu zostało. Uwaga, będzie z dołu szedł.
Ja go nie słyszę. O, jest. Ja w niego będę rzucał. Chodź tu, dziadzie. Wielka przerośnięta parówo. Idzie. Boom! Headshot.
Ara.
No nie, wpadłem do tej dupy.
Kurde, ale ich tutaj jest. Eee, eee,
O lol.
eee, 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 eee. Fucking bitchen.
Shit, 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 shit. Okej, już jestem bezpieczny. Trollolololo. O!
Odcinek dzisiaj jest bardzo wyjątkowy.
Tak, ekstra jest.
Z okazji tego, że dzisiaj jest niedziela i ja zaraz będę musiał niedługo kończyć. A to już moje sprawy prywatne.
O. Pobaw się.
Króliczek! <laughs> Papa.
<laughs> O, zombie! Tak!
A i chciałem poinformować, że na moim kanale niedługo pojawi się nowa seria, a z czego to już wam nie powiem. Przekonacie się, jak wstawię.
Jezu, słyszałem, przekonacie się jak stanie. <laughs> Ciekawe to by było.
<laughs> Świnia pornograficzna.
Czemu? Zawiodłeś mnie.
No temu!
A chęcią bym oglądał, wiesz?
Ten odcinek jest chyba...
Straciłeś
No, już czuję, jak to miesz... No ile tu grobów jest?
wiesz. No oni tutaj na mnie czekają.
Co tu się dzieje? E, co ja tu mam zrobić w tej sytuacji?
No weź, no tam ich zdejmij ich tam, wiesz, poczęstuj ich ołowiem. A zobacz, nie, raczej nie można jeszcze tego kopać, nie?
No, bo przecież mam dopiero żelazny kilof.
Możemy zrobić już sobie srebrne, ale to w bazie dopiero, w domku, znaczy się chciałem powiedzieć.
Spróbuję się przedostać tędy.
Yy, dobra, czyli to jest ta zła dziura.
To jest ta dobra dziura.
Nie, tutaj była dupa.
Tędy... A, no tak, rzeczywiście.
Chodźcie tu. O nie, weszły tu.
Kurde, strzelasz.
Na serio, to ja nie chciałem, żebyście tu wchodziły, no ale...
Postara... Skąd masz...
Kurde, nożyki mi się kończą. Dawaj moje noże.
Dzięki za kasę.
Masz osiem na...
No dawaj, dobra, dzięki.
Masz tutaj. Ja mam, ja mam dwadzieścia jeden shurikenów. Czekaj, poprawię sobie słuchawki.
Eee, gonią mnie. Eee. O lol!
Tutaj to było?
Przyprowadziłem ci gromadkę. Cieszysz się? No dobrze.
Nie. O fuck!
A na mnie są.
<laughs> Żaden nie jest na mnie.
Dobra, ja się chowam. Chodź.
Idę.
Co ty robisz?
No bo to było gdzieś tutaj.
Dobra, to ja się tutaj z nimi pobiję.
Co to jest?
I chodźcie tu do mnie, chodźcie tu do mnie.
To już nie będę kopać.
Gincie, zgincie. O, giniesz. Giniesz i nie wstajesz. O.
Bo nie, nie postawiłem.
Gin. No giniesz i nie wstajesz, no. O nie. O nie. Nie, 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 nie.
Nie wskakuj, nie wskakuj tu lepiej.
I tak muszę tutaj przecież wejść, bo ja mam lensy, a nie ty.
A no tak.
A! Dobra, to ja też sobie kopę.
Może chodź mi pomóż.
No poczekaj chwilę, ja się dokopę do ciebie.
Będzie szybciej. Kurde, kopię. Oglądałeś klocucha?
No, oglądam jego wszystko filmy.
<laughs>
O lol, będziemy mieli tyle dyrtu. Będzie co stawiać.
Mało. To chyba tutaj nie. Jeszcze dalej.
Kopę szybciej od ciebie. Mam taki sam.
Masz lepszy kilof. Dostaliśmy się! Ej, no fuck.
Ja mam tędy wyjście.
Jest! Je! Tak, nareszcie!
To ja może zrobię bossa. O, możemy dwa bossy zrobić. Zrobiłem dwa.
To zrobię dwa. Tylko nie przyłaj go!
Czemu? No spokojnie, może.
A jak myślisz, wygramy z nim? No i to dawaj, dawaj. Chodź, wyjdziemy na powierzchnię, pójdziemy do naszej bazy. Poczekamy na dzień.
O, teraz będziemy wchodzić południe. No, bo jakiś dupek tutaj postawił pochodnie. Tak, ja.
Ty.
No! Zabić cię.
Ej, no jaki to jest cham! Ej, no, ale z ciebie jest frajer. No i gin tam sobie teraz.
O!
Pozdrowienia z wakacji.
Pa, para, pa, pa.
Cio.
Przy okazji biorę groby na nasz cmentarz.
Ciota.
Jak mnie tylko nie zabiją.
Ciota. Jak cię zabiją, to jesteś... Ciota. <laughs> Okej?
Za późno! O, o.
No nie, będą mnie teraz gonić. A nie, bo są utknięte. O, kasa. O, tronik. Goodbye.
No busie, co ty mi zrobił?
O, moje nożyki. Lubię nożyki, bo jestem Rambo.
Chodź, spadamy.
Rambo lubi noże. Ja sobie przejdę dołem. Aha, aha. I co? Nie.
To pierwszy grzybek.
Goni mnie.
O, dzień akurat wstaje.
Goni mnie.
Czekaj, ja pozbędę się, ja pozbędę się tego, co, co tutaj lata.
No nikt do nas nie przyszedł, no. Nikt do nas nie
No bo tu są dziady. Ej, dawaj, używam teraz bossa?
No czekaj, ja sobie muszę odłożyć yy, kasę.
Ja też.
Ops.
Pewnie zaraz, pewnie zaraz ten dziadek, kurde.
No. Ej.
Ej, on, on może bić przez ścianę, ten boss?
Nie.
Bo szczerze z bossem jeszcze nie walczyłem nigdy w Terrarii.
Walczyłeś. Tak, ze mną.
Nie. A no tak, kiedyś.
O, ja sobie zrobię trochę... A nie, jedną skórę sobie zrobię. Yeah. Jestem hardcore.
Ej, jak zamienić? Jak...
Tupu, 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 tup. Tupu, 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 tup, to zdrowie. Pom, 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 pom. Dobra, nie słuchajcie mnie, bo jestem debil. Mm.
Tak, tak.
Pokaż no, co masz w skrzynce na chwilę. Muszę coś zobaczyć, muszę coś...
Co?
Muszę, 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 muszę zobaczyć.
Po co?
Eee, I must look. Mm, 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 nie masz nic ciekawego, co by mnie zainteresowało. Przykro mi.
Dobra, dawaj, bo tak to...
Kurde no. No.
Kasę sobie, kasę sobie zostawię.
Okej, już. Jakby co to mamy dwóch tych bossów.
Da, dawaj, dawaj.
Jakby co to mamy dwóch tych bossów.
Co? Ale użyję jednego.
Używamy?
Chodź na wieżę N P C tu.
Dupa, musi być noc.
Na samą górę.
No.
Tak?
Bo teraz się nie chcę przywołać.
Pokaż.
Klikam.
Pokaż. A... Daj, daj mi jednego.
Nie! Będę H.
Ej, to może dzisiaj już zakończymy ten odcinek. I na następnym będziemy walczyć.
No to możesz zrobić cięcie aż do nocy i z nim powalczymy, nie?
<laughs> Ja nie umiem robić.
Po prostu zakończ nagranie i znów później, jak będziemy już walczyć. Problem.
No ale ja jeszcze ja na, nagrywam swój, swój głos oddzielnie i będę miał problem.
No to rzeczywiście masz problem. Dobra, to dupa. To my się z wami żegnamy. W następnym odcinku rozwalimy bossa może. Albo będziecie mieli ubaw, jak giniemy.
Dobra, ja się tylko zrobię jedno.
Slime musi.
<laughs> Nasz cmentarz?
Ej no, ej, te groby są puste. No to napisz coś.
No wiem.
Idą po drewno.
Dobra. To postawię jeszcze ten grób.
Idę po drewno. Mm. Mm. Oj, peknąłem. Ro- robi tu putup jak spider chromi.
No.
Zobacz, zabiję króliczka. Ha, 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 ha. Nie, dobra, nie będę budował.
Oj, uderzyłam w mikrofon.
Dobrze.
Siory. Barydzio. Dobra, już zapisałam na tych grobach wszystko, co miałem. Pierwszy grób, cookies. Drugi grób, cookies to zdech. Trzeci grób, cook... Daj cookies.
Tak!
Trzeci, czwarty grób, cookies.
Tylko ja ginąłem, tylko że y, ja zginąłem raz, a ty trzy. No tak?
Tak!
Masz to na nagraniu nawet, także wiesz.
Dobra, chodź, dobra. Dobra, dobra, ja, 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 dobra, nie wiem. O kurde, klatkuje mi, dobra. O, ptaszek. Ej, dobra, kończymy. Czekaj, jeszcze zamknę drzwi, tak żeby było elegancko. Pójdę do pokoju na łóżko.
Bum. A, zestrzeliłem ptaka.
Nie da się. To, o. Pora spać.
A, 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 a.
Tak więc za, załóżmy... O, właśnie odkryłem, że można zakładać na manekina.
A ekstra. A ja mam kraba.
Także komentujcie, subskrybujcie.
Ja mam kraba. Ja mam kraba.
Cicho. Dobra. Kom... O, no, cicho bądź. Yy, weź, subsk... Yy, nie, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Mam nadzieję, że się wam podobało. No i do zobaczenia do następnego odcinka, w którym to będziemy walczyć z bossem. Tym takim wielkim okiem.
To mu odpadają później rzęsy. <laughs> Jezu.
<laughs> Że tak?
Nie, bo on później się zamienia w taką... Takie coś z zębami. Odpada mu oko i zostają same zęby.
A no tak!
Gryzie. I później się to je.
Dobra.
O, o, cześć!
Także, do... pa! Pożegnaj się.